Uwaga, moi drodzy, każdy, kto jest nowy na moim kanale, zostawia teraz szybciutko subika na moim kanale, a ja w zamian za to otwieram dla was tego oto pięknego Stardropa. I słyszałem, że jak zostawicie subika, to trafimy tu jakiegoś mocnego Stardropika. Więc każdy, kto może, wali teraz suba z góry, dziękuję. I co my tu będziemy mieli? Oj, chyba nie przyniosło to szczęścia. Albo nie każdy z was walnął jeszcze suba, więc jak możecie, to walnijcie, bo mam teraz od razu drugiego Stardropa, więc teraz myślę, że jak zostawicie łapeczkę w górę, to tutaj będzie legendarny Stardrop, ok? Więc każdy, kto mnie słyszy, wali teraz lajkacza i uwaga, co będziemy... To są jakieś żarty! Dwa rzadkie z rzędu, co to za fatalny start odcinka? Okej, początek może jest słaby, ale mogę wam zdradzić, że ten filmik będzie mega mocny, ponieważ dzisiaj powiem wam najmocniejsze sposoby, żeby mieć dużo większe szanse na zdobycie tego oto pięknego biletu przyjaźni, który daje wam milion gemów w Brawl Stars. I sami twórcy to fundują. Więc jak chcecie mieć większe szanse na zgarnięcie takiego bileciku, oglądajcie ten filmik od początku do końca. A dzisiaj odpowiemy sobie na osiem najmocniejszych i najciekawszych pytań związanych z Brawl Stars, które zadawaliście mi w ostatnich dniach. Większość z nich dotyczy tego oto filmiku, który w sumie twórcy wrzucili wczoraj na swój kanał, bo tam jest też kilka ukrytych sekretów, których myślę, że mogliście nie zauważyć. Ale zanim do tego wszystkiego przejdę, mam dla was mocną propozycję. Widzowie, wy teraz w komentarzu piszecie mi wyzwania, które mam zrobić związane z Brawl Stars. Oczywiście, mogą to być typowo takie wyzwania z grania w Brawl Stars, ale mogą to być jakieś wyzwania z Brawla w prawdziwym życiu, czyli że gdzieś będę musiał pójść i coś robić w Brawl Stars. No, zostawiam wam to kreatywność, piszcie w komentarzu po prostu to, co wymyślicie, to zrobię. Zanim przejdę do pierwszych pytanek, odcineczek ten zaczniemy sobie od przypomnienia wam, że już zostało coraz mniej wolnych miejsc na moje kolonie, czyli specjalna gamingowa kolonia z Torim, na której sam będę, będę tam przez dwa dni, będziecie mogli się ze mną spotkać, pograć razem ze mną w Brawla, będę wam organizował różne fajne konkursiki, będziecie mogli wygrywać skiny w Brawl Stars, ale też dużo fajnych Brawl Starsowych limitowanych gadżetów. Oprócz tego każdy z was będzie mógł zadać mi pytanko, zrobić sobie ze mną zdjęcie i co tylko będziecie chcieli. A ja już bez przedłużania przechodzę do pierwszego pytanka. Słyszałeś o nowych hiperdoładowaniach, co twórcy ukryli w nowym filmiku, tym o nowym evencie? Okej, to jest mocny temat już na sam początek. Mordeczki, no jak wiecie, trochę hiperdoładowań w Brawlu już mamy, ale wielu zadymiarzy jeszcze hiperdoładowań nie ma. No i co aktualizację tak naprawdę wychodzi osiem hiperdoładowań, dobrze mówię? osiem albo sześć, coś koło tego. E, oczywiście nowych hiperdoładowań. No a Brawl Talk nam się już zbliża, więc zbliżają nam się też nowe hiperdoładowania. Muszą one wejść do postaci, które jeszcze tych hiperdoładowań nie mają. I tak się składa, że na tym filmiku wczoraj e, twórcy najprawdopodobniej w pewnym jego momencie zdradzili nam dwa nowe hiperdoładowania, do jakich postaci one będą. Zresztą sami spójrzcie, tutaj macie pokazane na tym screenie, e, że mamy tu ikonkę hiperdoładowania i wbitego hiperdoładowania do Baza na tym filmiku. A przecież jak wejdziemy sobie w Baza, no to on nie ma żadnego hiperdoładowania, nie ma go jeszcze w grze, więc na tym filmiku tylko miał, czyli twórcy nam zdradzili, że w kolejnym Brawl Talku Buzz dostanie hiperdoładowanko. Nie wiemy jeszcze, jak ono będzie wyglądało, ale to już jest potwierdzone, że on to hiperdoładowanie będzie miał. Co więcej, zdradzili też tutaj na tym obrazku, że hiperdoładowanie ma również Belle. Widać to tutaj ewidentnie, co nie? Że jest takie nabite hiperdoładowanko. No a Belle, jak dobrze wiecie, też hiperdoładowania aktualnie w Brawl Stars nie ma. Co za tym idzie, no to już jest potwierdzona informacja, że oni te hiperdoładowania dostaną, więc mega fajnie, ja się bardzo cieszę. Następne pytanko, jak myślisz, czy uda nam się dobić szesnaście miliardów killi i zdobyć tego legendarnego Star Dropa? Okej, to jest bardzo ciekawe pytanie. No jak wiecie, mamy teraz, mordeczki, taką wspólną zadymę, gdzie razem musimy wbijać kille w Brawl Stars, żeby zdobywać najlepsze nagrody. No i są różne przystanki, my jeszcze nie zdobyliśmy tego pierwszego przystanku, ale myślę, że szybko go wbijemy, bo jak ja to nagrywam, to mamy piątek, czyli ten sam dzień, kiedy te po prostu nagrody wyszły, a my już prawie zdobyliśmy tą pierwszą nagrodę za dwa miliardy killi, czyli epickiego Star Dropa, bardzo mało już do niej brakuje, wy jak to oglądacie, to pewnie on już jest wbity, więc jak tak dalej będziemy szli i będziemy zdobywać po na przykład chociażby jednym poziomie dziennie lub nawet czasem na dwa dni, to bez problemu powinniśmy zdążyć zdobyć legendarnego Star Dropa, bo przypomnę, że mamy na to czternaście dni, a tych nagród łącznie jest osiem, dlatego moim zdaniem na luzaku legendarnego Star Dropika zdobędziemy. Nie mówię, że tak szybciutko, że jeszcze nam zostanie kilka kolejnych dni, żeby to zrobić, ale myślę, że tak dzień przed zakończeniem tego eventu lub nawet dwa dni przed zakończeniem damy radę go zdobyć. Nie chcę nic mówić, ziomal, ale teraz będzie wychodziło dużo fajnych nowych skinów i też innych rzeczy, więc pamiętajcie proszę o wpisaniu kodziku torii w sklepie. Każda osoba, która na przykład doładuje sobie jakiś pakiet klejnotów z moim kodem, zostanie pozdrowiona na odcinku. Tutaj macie maila, na którego mi wysyłajcie potwierdzenie, że zakupiliście coś z moim kodem, no i wtedy będę was pozdrawiał na filmie. Czy planujesz kupić nowy sezon karnetu, ten dwudziesty trzeci, co wyjdzie za parę dni? Jak tak, to jaką wersję? Mordeczki. Jeśli chodzi o to, to rzeczywiście, jak ja to nagrywam, to za pięć dni wychodzi nowy sezon dwudziesty trzeci karnetu i jak najbardziej planuję go zakupić. Planuję kupić tą najlepszą wersję, czyli Brawl Stars Plus, z tymi wszystkimi trzema skinkami. No myślę, że najbardziej się ją opłaca i w sumie te karnety są mega O P, więc naprawdę warto je zakupywać. Mogę wam zdradzić, że na dniach, może nawet jutro, wrzucę wam odcinek, gdzie testuję cały ten nowy karnet, bo dostałem już do niego dostęp, gdzie odbieram wszystkie nagrody z tego karnetu, no i dowiecie się, co dokładnie w nim się znajduje, więc tym bardziej subskrybujcie mój kanał torii i torii Dwa, żeby tego nie przegapić. Czy nie sądzisz, że ten Star Power, który Dani miał na bluzie, to będzie nowy Star Power do Piper? Ej, co jest grane? Bo poczekajcie, rzeczywiście, zobaczcie. Twórcy Brawl Stars mieli specjalne Star Powery na swoich bluzach. No i na przykład Dani miał taki Star Power typowo wyglądający jak parasolka Piper. No, tylko do Piperki to pasuje ten obrazek, nie oszukujmy się, żaden inny zadymiarz nie mógłby mieć takiego Star Poweru, więc musi to być Star Power do Piper. Ale posłuchajcie, bo e, wejdźmy sobie w Piperkę, jest tutaj i ona z tego co kojarzę nie ma takiego Star Poweru, co Dani miał na bluzie, widzicie? Ona ma takie dwa inne obrazki, trochę taki tutaj z ogienkiem i z celownikiem, no i drugi jakby z przeładowaniem pocisku. Więc skąd nagle Dani wytrzasnął taki trzeci Star Power? Może to będzie po prostu remodel Star Poweru, że zostanie trochę zmieniony jeden Star Power od Piper i zmieni mu się też ikonka. Wydaje mi się, że jest to bardzo możliwe i raczej bez przypadku by twórcy nie pokazywali e, mordeczki takiego oto Star Powera na swoich bluzach. Zanim przejdę do kolejnych naprawdę mocnych pytanek, oglądajcie do końca, to otwieramy sobie kolejnego Star Dropa. Może teraz będę miał trochę więcej szczęścia, widzowie. Lecimy, jest bardzo rzadki, ale chociaż mogliby dać epickiego, no właśnie, dali mi. Już miałem narzekać, ale dali mi epika, więc jest spoko. I co dostanę? Monet akurat nie chciałem.
No dobra. Jak mieć większe szanse na wygranie tych gemów i biletów przyjaźni? Masz na to jakieś sposoby? A więc mordeczki, no jak wiecie, w tym evencie możemy zdobyć po pierwsze pięć biletów. E, no te bileciki są mega mocne, bo dają nam milion gemów, więc jak akurat wy je zdobędziecie, to wow, to po prostu wygraliście już całą grę, bo dostaniecie milion gemów na swoje konto. Ale można też zdobyć sto pięćdziesiąt gemów e, i tysiąc osób ma szansę na ich zdobycie, więc tutaj szanse są trochę większe. No bo jednak na milion gemów ma szansę tylko w sumie dwadzieścia pięć osób licząc, e, więc no wiadomo, że każdy chce znać jakieś sposoby, żeby te szanse swoje powiększyć na zdobycie i tego, i tego. E, dlatego mordeczki, ja wiele tych sposobów mówiłem wam we wczorajszym odcinku. Kto go jeszcze nie widział, to polecam sobie obczaić. Ale z takich nowych sposobów to ja bym wam polecał taką jedną ode mnie rekomendację, żeby teraz w te najbliższe dni w Brawl Stars cały czas grać, nawet jak tak naprawdę nie możecie grać w Brawl Stars. O co mi chodzi? Po prostu robicie coś, nie wiem, jecie sobie obiad czy coś, wiem, że to nie będzie za zdrowe, ale nawet jak jecie, to odpalacie sobie kurde na chwilę telefon i nie wiem, kampicie przez chwilę w krzakach. Po prostu, żeby ta gierka wam się ładowała, żeby zaliczyło wam kolejną gierkę i wtedy już będziecie mieli większe szanse na zdobycie tego. Wiadomo, no pamiętajcie, żeby nie chodzić wszędzie z telefonem, no bo jednak prawdziwe życie jest ważniejsze niż jakieś gry na telefon czy gry komputerowe. Ale pytanie było o to, jak powiększyć swoje szanse, no po prostu cały czas grać. No i jak chcecie zwyciężyć ten bilet, no to najlepiej grajcie mordeczki w piątkach, czyli znajdźcie sobie taki sam team, że cały czas będziecie grali swoimi czterema ziomkami, nie będziecie ich zmieniać, cały czas będziecie wszyscy razem, bo mi się wydaje, że wtedy są największe szanse, jak ciągle gracie jednym teamem. I grajcie w tych nowych trybach pięć versus pięć, które teraz codziennie będą wychodzić, jakieś inne mapki, na przykład teraz mamy zadymę, jutro pewnie będzie jakiś kolejny inny tryb, no i cały czas w nich nawalajcie, nie? Wtedy wasze szanse bardzo się zwiększają. Ważne jest to, żebyście nie wbijali do Brawla i stali tylko w menu, no bo takie stanie w menu i nic nie robienie to nic wam nie daje. Trzeba grać te giereczki, to jest bardzo ważne, wtedy te szanse się powiększają. Jak nie chcecie całkowicie stracić szansy na zdobycie właśnie albo tych biletów, albo gemów, to codziennie musicie się logować. No bo jak w któryś dzień nie będziecie się logować do Brawla podczas trwania tego eventu, czyli do czternastego lutego, no to niestety odpadacie i nie możecie wygrać. Ej, w ogóle giga mnie kusi ten skinek Trener Mike, żebym go zakupił, ale ja zbieram na nowe skiny, które wyjdą, w sumie już mam uzbierane, czekam jak wyjdą takie nowe skinki i wtedy raczej je zakupię, mimo że te oferty są naprawdę kuszące. Szóste pytanko, czy poprawiłem już swój rekord zwycięskiej pasy? Mordeczki, niestety nie, dalej mam rekord dwadzieścia w zwycięskiej pasie. Czajcie, że miałem już dziewiętnaście i została mi ostatnia gierka, żeby mój rekord wyrównać. Grałem na Larry Milorim, wbijałem go cały czas, no i uwierzcie, że przerąbałem tą gierkę. <laughs> Zająłem szóste miejsce na showdownie, brakło mi jednego, żeby to po prostu mi nie znikło i niestety w pechowy sposób straciłem całą moją zwycięską pasę, ale spokojnie, ja się nie poddaję, jeszcze na pewno w wolnej chwili ją sobie wbiję, okej? Siódme pytanko, wiadomo już, czy Zeta Division zmieni skład na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, albo jakieś inne znane drużyny go zmienią. Mordeczki, powiem tak, jeśli chodzi o Zetę, no to żaden z zawodników, ani Gero, ani Nowy, ani oczywiście Miał, nie odchodzi z Zety, czyli zostają na nowy rok, więc ja się bardzo cieszę, że ten skład nie jest zmieniany. No to by było głupie, gdyby odeszli, no bo są mistrzami, wygrali wszystko, więc czemu mieliby tutaj e, organizatorzy Zety zmieniać ten skład, skoro on tak dobrze sobie radzi. Lecz mimo wszystko jedna zmiana w drużynie Zety może być. Nie jest pewna przyszłość trenera Inso. To oczywiście jeszcze nie jest potwierdzone, może zostać dalej w Zecie, ale chodzą tam jakieś pogłoski, że Inso, czyli trener Zety, opuści właśnie tą ekipę i no pójdzie do jakiegoś innego klubu, do jakiejś innej drużyny. Mocne zmiany, które mogą was interesować, dotyczą Reply Totem, e, czyli drużynki, w której no rok temu grał Maury, Maru i Joker. No i Joker właśnie z tej drużyny odszedł, a za jego miejsce wszedł iChaos, czyli też bardzo znany zawodnik, między innymi kojarzony z S K Gaming. I można powiedzieć, że S K Gaming zrobiło taką wymiankę z Reply Totem. Właśnie do Totemsów przeszedł iChaos, a do mordeczki S K Gaming przeszedł Joker, czyli ten ziomeczek, który grał jeszcze rok temu w Reply Totem. Ale żeby tego było mało, do S K Gaming dołączył również Lee nine, czajcie. Lee nine to jest mój spoko ziomek, więc ja się cieszę, że tutaj wbił do S K Gaming i jeszcze z nimi będzie grał Yoshi, ale Yoshi już w S K Gaming był w poprzednich latach. Kiedy odcinek z jakimś youtuberem z Brawl Stars i czy zdradzisz, z kim dokładnie on będzie? <laughs> Okej. Mogę wam zdradzić tyle, że albo w poniedziałek, albo we wtorek taki odcineczek wam wrzucę. Będzie on z mocnym youtuberem Brawl Starsowym, którego myślę, że na tym kanale u mnie na pewno nie kojarzycie, ale wszyscy tego youtubera znacie, bo ja jeszcze nigdy z tym youtuberem nie nagrywałem. Więcej wam nie zdradzam, będzie gruby filmik, wyczekujcie.